Dobry wieczór, panie Zygmuncie.
Dobry wieczór.
No dzisiaj wielki dzień, ponieważ pana syn zadebiutował w Tańcu z Gwiazdami na parkiecie. Jak wrażenia?
No, zrobił to znakomicie, naprawdę, z wielką energią, klasą. Ja się bardzo bałem o ten występ, dlatego że Filip generalnie tancerzem nie jest. <laughs> Świetnie robi swoje młynki i tam ma takie swoje charakterystyczne jakieś elementy taneczne. Natomiast to było poważne wyzwanie i myślę, że wyszedł naprawdę znakomicie.
A właśnie jak pan wspomina dzieciństwo Filipa, czy Filip przejawiał na przykład takie swoje momenty, a może ja jednak kiedyś będę tancerzem, czy nic?
Nie, nie, nic z tych rzeczy, absolutnie. Rower, piłka, ganianie po podwórku, po boisku, tak. Nie, nie, taniec nigdy nie był jego domeną.
A cieszy się pan teraz z tego, że Filip może tak naprawdę też zadebiutować w pana rodzimej stacji, gdzie pan był tutaj tak naprawdę wielką gwiazdą, teraz Filip będzie.
Nie, no bardzo, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że Filip zdecydował się i przyjął zaproszenie do Tańca z Gwiazdami, dlatego że to jest dla niego duże wyzwanie.
Mhm.
Pod wieloma względami myślę, że ta praca, którą tutaj wykona, będzie dla niego ważna. Nie tylko w sensie jego rozwoju kariery dziennikarskiej, telewizyjnej, ale dla niego osobiście. On ma spore góry do pokonania i być może dzięki temu programowi te góry będzie łatwiej pokonywać.
Czyli tak naprawdę jego przygoda z Tańcem z Gwiazdami jest taką, pod takim początkiem kariery też w Polsacie.
Bo oczywiście mam nadzieję, mam nadzieję, że tak, ale myślę, że generalnie to jest takie, takie wyzwanie, które, które dla niego jakby otworzy nowe, nowe drzwi, nowe drogi.
Mhm.
Myślę, że tak będzie.
A czy myśli pan, że po tylu latach powróci w sumie pana program, który pan kiedyś prowadził i będzie e, godnym zastępcą właśnie Filip?
Czas pokaże.
Okej, a ja mam pytanie takie, czy jaki pan wróży może sukces swojemu synowi, gdzie może zajść tutaj w tym programie?
Konkurencja jest bardzo mocna, zwłaszcza ze strony pań.
Mhm.
Będzie bardzo trudno, ale mam nadzieję, że jego wynik nie będzie gorszy od mojego. Ja też brałem udział w Tańcu z Gwiazdami, no i gdzieś tam do szóstego programu, <laughs> czyli do połowy stawki udało mi się, udało mi się dotrwać. Mam nadzieję, że Filip ten wynik poprawi.
Oczywiście, a pan jakie ma wspomnienia z Tańcem z Gwiazdami, bo już trochę lat minęło.
O, minęło bardzo dużo lat, minęło piętnaście lat. Dla mnie była to fantastyczna przygoda. Wielu, wielu rzeczy się dowiedziałem i o tańcu, i o sobie. Ja przy okazji udziału w tym programie schudłem prawie dziesięć kilogramów.
E, I była to no, y, fantastyczna przygoda, e, a jeszcze, żeby było śmieszniej, to był rok dwa tysiące dziewiąty, rok, w którym polska reprezentacja siatkówki, ja jestem wielkim kibicem siatkówki, zdobywała złoty medal Mistrzostw Europy w, e, w Turcji. E, I ja tak trochę tańczyłem, trochę zaglądałem za kulisy, oglądając finał, fantastyczny finał, który wygraliśmy tam Piotrek Gruszka, który zresztą potem był w Tańcu z Gwiazdami, został najlepszym zawodnikiem Europy i, i zdobyliśmy ten srebrny medal, więc dla mnie to, to naprawdę czasy takie nie, zupełnie niesamowite były.
Jeszcze zadam panu ostatnie pytanie. Filip króluje w Tańcu z Gwiazdami, a co słychać u córki Weroniki?
E, Weronika kibicuje bratu, <laughs> e, także rodzinnie staramy się Filipa wspierać na ile się tylko da.
I to najważniejsze, w, si- w całej rodzinie pełna siła.
Taką mam nadzieję.
Panie Zygmuncie, ja dziękuję. Trzymam kciuki za Filipa razem z panem.
Dziękuję.
No i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia również tutaj na widowni.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam. A, i wysyłajcie es em esy, no, Filip ma numer dwa.
Dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję.